Jest pan pierwszy raz tutaj na Wierchowych Spotkaniach. Czego pan oczekuje po takim czynnym udziale właśnie w tej imprezie?
Tak, jestem pierwszy raz. W zeszłym roku występowała Kasia Wilk i ona mi tutaj zadzwoniła do mnie, poprosiła, czy bym miał ochotę wystąpić. No i oczywiście się zgodziłem, jako że tu jestem. Szczerze powiedziawszy, niewiele wiem o tym koncercie, bo nie śledziłem zeszłorocznego, nie widziałem. Jestem po pierwszej próbie i to jest tyle, co mogę powiedzieć, ale już na próbie bardzo mi się podoba, bo występuję w piosence Ważne z Adamem i z wokalistką Alą, tak? Dobrze mówię?
Dokładnie.
No i genialna jest zwrotka, którą napisał Adam, czyli przerobił zwrotkę Ważne, nie dość, że na swój tekst, to jeszcze w gwarze zrobił to doskonałej, więc złapaliśmy od razu dobry kontakt i znamy się właściwie pół godziny, a już wymieniliśmy telefonem i umówiliśmy się na obiad, będziemy dopracowywać szczegóły i będzie, myślę, że fajny, fajny występ. Ja numer Ważny mam tak ograny, że każda reinterpretacja go bardzo mnie cieszy, bo jest to coś świeżego.
Super. Jest pan wokalistą hip-hopowym. Czy na jakich wzorcach przez całe życie najwięcej pan się wzorował?
Mhm.
Jakiś ma pan idoli szczególnych?
Mam swoich idoli oczywiście, bardziej traktuję rap, w większości słucham hip-hopu i to raczej amerykańskiego. Z tym, że nie odbieram przesłania hip-hopowego ze Stanów jako jakichś wskazówek życiowych, tylko bardziej inspiruję się raperami jako fajnymi wykonawcami, jeśli chodzi o techniczną stronę, czyli fajnie zarapowany tekst od strony technicznej mnie bardzo jara, a tam jest bardzo wysoki poziom. No mam swoich ulubionych raperów, takich weteranów jak Will Smith, LL Cool J, bardziej współcześnie Kanye West, to jest taka moja trójca. A oprócz tego jeszcze wielu innych, Lupe Fiasco, czy Millionaire, T.I., także mnóstwo raperów. No i gdzieś tam pomiędzy nich, łapiąc inspirację, staram się kształtować swój jakiś styl.
W tym roku poprowadził pan szesnastkę utalentowanych wokalistów w Bitwie na Głosy. Zajęliście trzecie miejsce. Oczywiście gratuluję. Czy nadal utrzymujecie ze sobą kontakt? Macie jakieś muzyczne plany?
Oczywiście, mamy muzyczne plany. Najbliższy koncert gramy 29 lipca na dużej imprezie Radia Z z całym Mezoteamem. Poza tym biorę nie wszystkich, ale po kilka osób często na swoje koncerty i ze mną występują w jakichś tam dodatkowych numerach. Także mam bardzo bliski kontakt z kilkoma osobami, taki stały. Z całym Mezoteamem też mamy sporadycznie koncerty. Niewykluczone, że nagramy płytę, nie chcę deklarować jeszcze oficjalnie, ale bardzo możliwe, także wszystko jest w należytym porządku i to była wielka przygoda mojego życia i cieszę się, że nadal trwa.
Bardzo się również z tego powodu cieszę. No jednak muszę o to zapytać. Wiem, że był pan studentem Szkoły Wyższej Psychologii Społecznej, do której osobiście również uczęszczam. Mimo wszystko, chociaż jeżeli to był nawet krótki okres czasu, jak pan go wspomina?
Bardzo dobrze wspominam, nadal jestem na liście mailingowej pierwszego roku, studiowałem psychologię dla magistrów. Bardzo mi się podobało, zrezygnowałem tylko i wyłącznie z tego powodu, że to był tryb niestacjonarny, gdzie weekendowo ja nie byłem w stanie, ponieważ w pewnym momencie miałem po prostu wszystkie weekendy zajęte przez najbliższe pół roku, więc nie było sensu studiować czegoś, na czym się nie jest w stanie być. Także nie wykluczam, że będę gdzieś tam w psychologii w jakimś sposób kontynuował. Nie wiem, czy w tej szkole, nie wiem, czy w tym trybie, ale bardzo mi się podoba. Zresztą mam kilku znajomych nadal z tego roku i utrzymujemy kontakt. Śledzę drogą mailową, co jest na wykładach, czasami sobie to czytam i pozdrawiam serdecznie wszystkich studentów i wykładowców tej szkoły.
Dziękuję bardzo. Ja bardzo dziękuję za...
I Tobie życzę powodzenia na Twoich studiach i w tym temacie. Widzę, że warsztatowo rozwijasz się, praktyka tutaj czyni mistrza.
Mam nadzieję.
I pierwszy rok to dopiero początek, mam nadzieję, dużej, dużej przygody z dziennikarstwem.
Bardzo dziękuję. Takie słowa otuchy z pewnością się przydadzą. Na koniec jeszcze taka mała prośba, może jakieś krótkie pozdrowienie dla słuchaczy Radia Rotunda, jeżeli mogę prosić.
Oczywiście. Witam serdecznie, tu Mezo, pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Rotunda, prosto z Zakopanego. Yeah!